To najpierw y, musimy sprawdzić, czy on jest przytomny. Tu akurat pies się rusza, więc jest y, sprawa jasna. Ale jeżeli widzimy, że pies leży, nie rusza się, nie reaguje, no to zacmokamy, zagwiżdżemy. Jeżeli pies przytomny jest, popatrzy na nas, wtedy no raczej nie będziemy do niego podchodzić, bo y, nie wiemy, co to za pies, może nas ugryźć, tak? Przede wszystkim musimy dbać o swoje bezpieczeństwo. Jeżeli pies nie reaguje na to, co my robimy, czyli na nasze wołanie, leży, ma zamknięte oczy, no to możemy podejrzewać, że y, przynajmniej ma, y, jest nieprzytomny, tak? Wtedy nie ma zagrożenia takiego bezpośredniego, że on nas ugryzie. Możemy podejść, sprawdzić, co się z tym psem dzieje. Zanim podejdziemy, no to warto zobaczyć, czy gdzieś spod niego nie wycieka krew, czy nie ma jakiegoś krwotoku, bo to jest y, najgroźniejszy stan, jaki, jaki może być y, zagrażający, zagrażający życiu psa. I musimy pamiętać, że zawsze będziemy podchodzić do psa od tyłu. Od strony pleców. Połóż. Będziemy podchodzić od strony pleców z racji tego, że połóż. Pies ma łeb skierowany w drugą stronę. Nie kłapie nas od razu zębami, gdyby odzyskał przytomność.
Mhm.
A poza tym my mamy możliwość przyblokować psa, jeżeli będzie chciał się podnieść, tak? Jak to zrobić w najprostszy sposób? Pies, jeżeli będzie wstawał, to będzie wstawał z łapy, którą ma pod spodem, przedniej. Żeby psa utrzymać na dole, to złapiemy psa za dolną przednią łapę, za tylne łapy i dociśniemy go po prostu łokciami do podłoża. I pies już nam nie wstanie. Jeżeli mamy psa nieprzytomnego, który nie zareagował na to, co my do niego wołaliśmy, możemy sprawdzić w najprostszy sposób, czy jego serce bije, czy pies oddycha. Po pierwsze, wystarczy, że będziemy patrzeć, tak? Jeżeli pies ma głęboki oddech, to widać, że ta klatka piersiowa się porusza. Wystarczy, że będziemy mieli kawałek sznurka, pasek, cokolwiek, z czego możemy zrobić pętelkę, nawet smycz taką jak do kluczy. Wtedy robimy pętelkę, przewiązujemy psu przez pysk, zakładamy na pysk, przewiązujemy i zawiązujemy za uszami. Mamy zabezpieczony pysk, psu się nie dzieje żadna krzywda, połóż.
A robimy to dla swojego bezpieczeństwa.
Dla swojego bezpieczeństwa to robimy i wtedy sprawdzimy, czy serce bije ręką, a możemy przed nos psa dać yy, swoją rękę i będziemy czuć na pewno wylatujące powietrze.
Jak sprawdzimy to, yy, potwierdzimy, że serce bije, to generalnie nie ma zagrożenia dla życia zwierzaka, życia psa, tak? Tak jak mówiłem już wcześniej, musimy zobaczyć, czy nie wylewa się gdzieś krew, czy nie ma krwotoku. Jeżeli jest krwotok, no to musimy go szybko zatamować, bo y, to jest bardzo duże zagrożenie dla życia psa i bardzo szybko pies może z tego powodu umrzeć. Jak zabezpieczyć taki krwotok, nie mając y, tak naprawdę ze sobą apteczki? Najprostszym sposobem jest ucisnąć bezpośrednio na ranę, gdzie jest krwotok, ewentualnie ucisnąć tętnicę, tak? Tętnice znajdują się pod łapami. W ten sam sposób możemy też sprawdzić tętno u psa. Na tylnej łapie. Zaraz będziesz mogła sobie spróbować, jak chcesz.
Mhm.
Wkładamy rękę do środka, za kością udową znajduje się tętnica. Jak zegniemy palce i dociśniemy, zaraz, zaraz sprawdzisz to sama, to trafimy na tętnicę i tam wyczujemy, czy jest puls, czy nie ma pulsu, tak? Czyli musimy pamiętać, że sprawdzamy, czy pies oddycha, czy serce bije, czy są krwotoki. To są takie podstawowe rzeczy, jeżeli chodzi o to wstępne zbadanie, zbadanie psa. Jeżeli zabezpieczymy krwotok, jeżeli występuje taki krwotok i serce bije, pies oddycha, nie ma tak naprawdę już bezpośredniego zagrożenia, więc możemy na spokojnie czy czekać na jakiegoś weterynarza, ewentualnie, jeżeli mamy taką możliwość, do weterynarza się z psem udać.
Zagrożenia.
Jeżeli, połóż, super pies, jeżeli pies nie oddycha, serce mu nie bije, no to musimy zrobić y, masaż serca i oddechy y, ratownicze, dokładnie tak samo jak w przypadku ludzi. I wtedy tak, jak zegniemy psu łapę, to jego łokieć pokaże nam, gdzie jest serce.
Mhm.
Wtedy normalnie przykładamy ręce i robimy masaż serca, uciski, tak jak u człowieka.
Uciski.
Też musimy pamiętać o tym, żeby dobrać odpowiednią technikę i odpowiednią siłę, bo nie będziemy przykładać dwóch rąk, jeżeli będziemy mieli szczenię czy jorka, tak? Będziemy albo jedną rękę stosować, albo nawet dwa palce. Co do yy, oddechów, tak samo jak u człowieka, musimy udrożnić drogi oddechowe,
Mhm.
Bono akurat sam udrożnił sobie drogi oddechowe. Drogi oddechowe u psa będziemy udrażniać w ten sposób, że wysuniemy głowę dokładnie w takiej pozycji, jak Bono teraz leży. Czyli żeby ona była w jednej linii z kręgosłupem, a dodatkowo trzeba wyciągnąć język.
Mhm.
Pies ma bardzo długi język, ten język może zatkać jego drogi oddechowe.
Język z reguły spadnie nam na bok, jeżeli pies będzie tak leżał. Mamy udrożnione drogi oddechowe, no ale jak zrobić to sztuczne oddychanie u psa? U człowieka, jak, jak yy, zapewne wiecie, zatykaliśmy nos w przypadku dorosłych ludzi i, i dzieci i dmuchaliśmy w usta, tak? Jedynie w przypadku niemowląt dmuchaliśmy usta, nos. W przypadku psów robimy zupełnie odwrotnie. Zamykamy pysk, a dmuchamy w nos. Czyli zamykamy pychol i dmuchamy, nie bój, nie bój. Dmuchamy mu w nos, tak? I w ten sposób powietrze będzie się dostawało do psich płuc. Jak widzicie, Bono jest e, <laughs> nauczony i przyzwyczajony do tego typu zabiegów, czyli do pokazywania na nim, jak to się odbywa. I e, w ten sposób my też uczymy, tak?